<clears throat> Dobra, siemanko widzowie. To trochę nie wyszło. Ale siemanko widzowie, dzisiaj mamy 400 subów, tak. Także widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, też ten film dalej też będzie bailando. Z góry każdemu dziękuję, no bo widzowie, tak, tak niewiele brakuje do 500 subów, no naprawdę widzowie, zostawcie subskrypcję, no bo tak mało brakuje. Ja się dzisiaj z wami witam Ferrarką! Jeszcze tu włączyłem taką muzę, dobra, może ją jeszcze puszczę w tle. Dobra! Jedziemy! Uhu! Lecimy! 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 Uhu! Mocno! Tum, tum, tu, dum, tum, tum, tu, tum, tu, tum, tu, tu, tum, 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 tu. Dobra, teraz na serio już stop. Widzowie, chciałam wam powiedzieć, że mamy 400 subów, więc bardzo, bardzo wam dziękuję za to. Niedługo 500 subów, a na 500 subów robię taką rzecz, którą uważam, że to jest przesada. No ale widzowie, sami zasubskrybujcie, to się przekonacie. Widzowie, napisałam na postach, że 400 subów jest. To na moje konto wleciało 1000 robuxów. Tak. <clears throat> Dobrze wiecie, co dzisiaj będziemy robić. Bardzo dobrze wiecie, co dzisiaj będziemy robić, widzowie. Bo wy lubicie takie rzeczy. Ja o tym wiem, ja sam lubię takie rzeczy, jak ktoś wydaje robuxy, więc włączamy tą muzykę i ten. I ten. I wydajemy robuxy. Dobra, czekajcie. To chwilę tak trzeba poczekać. Dzisiaj będziemy wydawali dużo robuxów. Widzowie, my kupimy właśnie to. Pakiet pojazdów. Tam jest Tesla Cybertruck. Wiem, że to kosztuje 800 robuxów, ale Proszę, żeby mi się nic nie ucięło w tym nagrywaniu. Wydałem 800 robuxów. Właśnie zleciało z mojego konta, jak lecą suby, widzowie. Suu! 400 subów, tak lecą suby jak... Lecą tak suby jak ten. Jak normalnie ten Robuxy z mojego konta. Tu, tu, dum, tum, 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 tu, tum, tu, tu, tum, tum. Nie, no ten materiał to będzie mieć z 1000 wyświetleń. Dobra, dobra. Dobra, koniec już. Dobra, ale widzowie. Musimy sobie najpierw zwiększyć ten drift na 5. Także teraz, proszę bardzo, testujemy nasz pakiecik samochodów. Testujemy nasz pakiecik samochodów. Uwaga. Uwaga. Dobra, zobaczymy. Bierzemy sobie Tesla Cybertruck. Dawajcie, widzowie, Cybertrucka. Tak. Mam, mam, mam. Czyli to znaczy, że 800 robuxów zeszło, ten spadło z mojego konta, ale no naprawdę. Ty. Tu nic nie słychać. Mi się popsuł jakiś dźwięk, czy... Nie, czekajcie. Weźmy sobie Ferrarkę. Albo jakieś byle jakie auto. Weźmy to na przykład. Nie, to... Albo, no, bo to jest elektryczne. Dlatego. O kurde, ale fajnie. Dobra, fajnie, widzowie, fajnie. Mamy normalnie Tesla Cybertruck. Nie, no serio mega fajnie. Turbo na trójkę. Dobra, Tesla Cybertruck, zobaczymy. Uhu, co jest grane? Uuu! Nie, to nie jest takie szybkie jak Ferrarka, no ale... Ale to jest Tesla Cybertruck. Czyli podobno to taka opancerzona Tesla. Kurde, nie, nie, nie przywalaj mi tutaj. Tum, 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 tu, du. Czekajcie, jeszcze puszczę tą muzykę. Tum, tu, tum, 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 tu, tum, tum, tu, tu, tum, tum.
Yeah, baby! Yeah, baby! Dobra, mamy to, mamy to, widzowie! Tesla Cybertruck. I nie to tylko. Ej, widzowie, zobaczmy, bo tutaj było gdzieś, że auto elektryczne można ładować. To ja bardzo bym chciał naładować moje auto. Tak, to jest tutaj. Zobaczmy. Tylko jejku, tyłem parkowanie trwa troszkę. Okej, to prawda nie najrówniej, ale powinno sięgnąć. Ty, jest, ładuje się! To. No dobra. Ale ładuje się, patrzcie, widzowie, ładujemy, ładujemy moją Teslę Cybertruck. Uhu! Tum, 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 tum. Widzowie, zostawcie za to suba, bo to jest mocne. Bo to jest mocne, nie? To jest mocne, co tutaj się wyczynia. Więc tak, nie, zaraz będziemy kończyć ten odcinek, ale ja jeszcze bym chciał wziąć nie tylko Teslę Cybertruck, ale również jakieś inne auta. Weźmy. O kurde, dawaj to. Co to jest? Turbo na trójkę dajemy. I dobra. Uhu, co jest grane, jak to zasuwa? Ach, hamuj, hamuj, bo... A tak szybko to zasuwa, że aż do wody wjechało. Co jest grane w ogóle? Jejku, mocne. Włącz mi światło. Aha, to chyba świateł nie ma. Znaczy ma światło. Ale muli, dobra, już, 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 już. No. Dobra, widzowie, naprawdę <laughs> 800 robuxów. Ale dobra! I co z tego, że ja wydam 800 robuxów, jak mamy 400 subów, widzowie? Zaraz 500 subów, a na 500 subów robię mocną rzecz. Chciałam by powiedzieć, co robię, ale nie mogę, bo to na 500 subów. To jest za mocne, to będzie coś, co ma w sobie nazwę challenge. Dobra, ja wam nie będę spoilerować, bo wy możecie się już domyślać i mi pisać w komentarzach. Dobra, także widzowie, no serio, to jest mocne, co tutaj się dzieje. Tym teraz to ja będę witać się na odcinkach, nie? O kurde, bo mnie wybije zaraz tak mocno, że nie wytrzymam. Ale dobrze, dobrze, zakup udany!
Zakup udany, widzowie. Także ja się bardzo z tego cieszę, że zakup udany. Mimo że dużo <laughs> Robuxów straciłem, no to i tak ja się cieszę, no bo mamy to, co mamy, widzowie. Więc tak, nie. O, weźmy to. Jeszcze turbo na trójkę. Raz, dwa, trzy. Jaki to ma dźwięk? Jaki to ma dźwięk? Co jest grane? Co jest grane? Dobra, widzowie, zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę też, że to film dalej też będzie Bailando z góry, każdemu dziękuję na co. No ja się z wami żegnam, także cześć, na razie. Cześć, na razie. I pa!